W środę ósmego lutego odbyło się kolejne spotkanie w ramach Klubu Pruszkowskich Wieści. Inicjatywa zrodziła się ze społecznego czasopisma pod tą samą nazwą, które jest tworzone przez Pruszkowian dla Pruszkowian. Tego wieczoru goście zostali zaproszeni na wieczór literacko-muzyczny na celowniku satyry.
Spotykając się po raz drugi w temacie poezja, która w naszej, w naszej gazecie występuje bardzo często. Okazuje się, że w naszym mieście jest wielu poetów, wielu literatów, tworząc amatorsko to, tą swoją wiedzę.
Coś więcej o dzisiejszym temacie, bo dzisiaj satyra, kabaret.
Wśród nas są osoby, które mm, pisząc śmieją się i chcieliby to tutaj naszemu społeczeństwu przekazać. A jeszcze wiedząc o tym, że nasz wydawca Bogdan y, Urban ma też w sobie aktorstwo satyryczne, no to doszliśmy do wniosku, że trzeba się spotkać i jesteśmy.
Spotkania mają charakter otwarty i bezpłatny. Odbywają się w Galerii Centrum Kultury i Sportu w Pruszkowie, według założeń organizatorów co dwa miesiące. Pomimo tego, że inicjatywa jest jeszcze młoda, ma już w swoim dorobku własną piosenkę.
Każde nasze spotkanie kolejne, które mm, mamy w głowie, myślone, zaczynamy hymnem. Hymnem Pruszkowskich Wieści. I wspólnie śpiewanym. Tak się to spodobało na pierwszym spotkaniu, że mm, nazwaliśmy to hymnem.
Lekko tak smakować świat, z wiatrem biegać za pan brat, słońcem cieszyć oczy swe, mówić słowa kocham cię, uskrzydlonym ciągle być, śnić na jawie, we śnie śnić, księżycową porą iść, bezszelestnie sobą być, tak szeroko śmiać się szczerze, tańczyć, śpiewać, trwać w swej wierze, piękne rzeczy zbierać sobie, by pokazać później tobie, lekko tak smakować życie, iść za głosem twoim skrycie, marzyć o cudownym czasie, który przyjdzie, jest już da się.
Już dziś redakcja Pruszkowskich Wieści zapowiada kolejny temat spotkania – kolekcjonerstwo. Spotkanie z ciekawymi ludźmi z naszego miasta, zbierającymi różne przedmioty, ma być połączone z wystawą. Oczywiście w tym samym miejscu, w Centrum Kultury i Sportu. Informacje na temat klubu można znaleźć na profilu facebookowym Cekisu oraz w czasopiśmie Pruszkowskie Wieści.